O kurwa, ale tutaj się porobiło, kurwa mać. Zobacz, zobacz, tato. Dzisiaj Mati planuje sobie obejrzeć hitowy pojedynek w siatkówce, mecz Polska-Brazylia. Ale do tego tu <laughs> meczu jeszcze mamy dużo czasu, e, dlatego za chwilę rozpoczniemy sobie dzisiejszy, dzisiejszy ciekawy, mamy nadzieję oczywiście, e, konkurs. E, no, samego konkursu nie zaczniemy pewnie do tego czasu, natomiast, e, natomiast treningi i kwalifikacje jak najbardziej. Przed nami kolejna odsłona tegorocznych Mistrzostw Świata na dużych skoczniach. Dzisiaj, no, pamiętamy, ciekawym obiekcie w rumuńskiej Sinai. Taka chyba największa zagadka z tą skocznią będzie, bo nie wiadomo, <laughs> jaki tam będzie poziom w ogóle się toczył. Czy to będą długie skoki, czy będą jednak takie bardziej na Willingen odległości. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, na ile pozwolą się warunki. Seniorita, kurwa. <laughs> Witam bardzo gorąco i serdecznie, zapraszam na wspólne emocje. Lepiej sobie zaczniemy na grę online. Czy mam jakiegoś nocnego marka, czy jednak nie?
Jednak nie. Tak jak wiemy, no wczoraj sobie dali, zrobiliśmy wolne. Nie rozegraliśmy sobie National Cupu. Dzisiaj w zamian poświęcimy czas na maraton, który przed nami. Maraton o godzinie dziewiętnastej, jak pamiętamy. Tak, wielki maraton. Rozpocznie się za szesnaście godzin. Przed nami dwie i pół godzinna prawdopodobnie rywalizacja. E, także tam będzie najważniejsze. Przed nami mamy rating, jaki mamy, trzeba go będzie podreperować. A dzisiaj będzie idealna okazja przy tylu konkursach. No, lepszej okazji nie będzie. Ale czasem lepiej byłoby sobie właśnie zrobić jeden dzień wolnego. Sobie na drugim skupić się na mega turnieju, który w ostatnim czasie nam nie wychodzi, dlatego że przeważnie na turniej się spóźniamy i nie rozgrywamy go tak jak należy. W pełnym wymiarze, tylko, tylko prawda, połowicznie zazwyczaj. E, chociaż ostatnio, chociaż miesiąc temu to chyba w ogóle było mało tego maratonu rozegranego przez nas, bo zapomnieliśmy o tym turnieju, z tego co kojarzę. Także też na pewno niedosyt pozostaje w takich przypadkach, no i trzeba to będzie zmienić. Dawać się po prostu więcej w takich turniejach, bardziej się angażować. Proszę Państwa, dzisiaj e, bardzo ważny konkurs w ramach Mistrzostw Świata na dużych skoczniach, bo dzisiaj przekroczymy połowę konkursów. Za nami osiemnaście konkursów, dziewiętnaście pozostanie do końca. Po dzisiejszym konkursie będzie odwrotnie, dziewiętnaście będzie za nami, a osiemnaście przed nami. E, doszło do małych przetasowań w najlepszej ćwiartce. Na trzecie miejsce awansował Kamil Stoch. E, e, przewagę umocy powiększył Kuba Wolny nad drugim Piesa Paszkę, bo reszta <laughs> zawodników tylko się do Piesa Paszkę zbliżyła. Nikt go nie wyprzedził, więc przewaga Kuby Wolnego jest bardzo bezpieczna. Na pewno przez najbliższe dwa konkursy Kuba może być spokojny raczej o pierwsze miejsce, bez względu na swoje wyniki, jakie będzie notował. Widzimy w czołówce trochę bardziej biało-czerwono. Zobaczycie Kamil Stoch, siódmy pozostaje Klimek Muranka, więc wciąż w top dziesięć. Blisko dziesiątki Adam Małysz i Sara Tajner. Do ćwiartki awansowali Mati Król Parkietu i Piotr Żyła, co też nas, nas oczywiście cieszy. Mm. Bez powodzenia wciąż Lindvik i Tande, którzy spadli w tej chwili na trzydzieste pierwsze i trzydzieste czwarte miejsce. Natomiast blisko ćwiartki jest też Maciej Kot po ostatnim lepszym konkursie na trzydziestym piątym miejscu na ten moment Maciek. Dzisiaj być może będzie starał się o kolejny krok w kierunku czołówki. Nadal blisko ćwiartki jest Domen Prevc, w ćwiartce jest Pero, Prevc i Lauro Kos. No i oczywiście Jurij Tepeš cały czas wysoko na dziewiątym miejscu. Jako ten jedyny pozytywny akcent słoweński na tych mistrzostwach jak na razie.
Świadki wypadł drugi z Kanadyjczyków Matthew Soukup, ale pamiętamy, że przez to, że nie przemknął kwalifikacji. Ehm, pamiętamy, <laughs> jakie to były dziwne kwalifikacje swoją drogą. Yy, zaczęło się niemrawo, wydawało się, że to będzie yy, słaby poziom kwalifikacji. Potem, już, potem yy, dostaliśmy odarcie ze złudzeń, poziom naprawdę zrobił się ciekawy, potem w konkursie poziom jeszcze poszedł w górę, bo paradoksalnie w konkursie było trudniej po prostu się dostać do serii finałowej niż, niż zakwalifikować do konkursu. Zazwyczaj było do tej pory odwrotnie, że to konkurs stał na niższym poziomie w kontekście awansu do następnego etapu. Także no, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dzisiaj na kolejnym obiekcie, który wcale nie musi być łatwiejszy. Pamiętajmy, że skoro przekroczymy połowę konkursów, będzie tak naprawdę już tak formalnie coraz mniej czasu, żeby, żeby naprawiać swoje błędy. Dzisiaj rumuńska Sinaia. Później czeka nas konkurs System K O w Soczi, gdzie tym bardziej będzie trudno o powodzenie. Potem dwie skocznie norweskie, Arena Oslo, potem Niżny Tagił, Matysówka, Kraliki. I tak yy, powolutku będziemy zbliżać się ku Courchevel, Kopenhadze, prawda, aż do finału w Niemczech, który czeka nas prawdopodobnie pod koniec miesiąca. Jeśli wszystko będzie zgodne z planem. Albo w tym miesiącu, albo w następnym zakończy się ta edycja Mistrzostw Świata. No bo jeszcze oczywiście obok mamy drużynowy turniej Polski, który też jeszcze trwa. Po nim będzie prawdopodobnie drużynowy turniej Szwajcarii, ale tam już będzie siedem ekip i będzie mniej konkursów, bo w Szwajcarii mamy mniej skoczni. Także to będzie zupełnie inna, inna sytuacja, bym powiedział, jeśli chodzi o organizację turnieju. Drużynowy turniej Polski to najdłuższy turniej, z jakim przyjdzie nam się zmierzyć. Tak samo będzie pewnie w indywidualnych, w indywidualnych zawodach, że te Mistrzostwa Świata na skoczni dłużej właśnie takie najbardziej rozległe, chociaż z drugiej strony, no, pamiętamy, że każda rywalizacja ma swój smaczek i tego też trzeba się trzymać. Proszę Państwa, nie przedłużając, przenosimy się na dzisiejsze treningi. Yy, zobaczymy, cóż to, cóż to za skocznia ta Sinaia. Yy, cóż to był za obiekt, czy to był to D S J trzy, czy D S J dwa. Zaraz wszystko będzie jasne. Już sobie ścinamy ekran, bo do skoczni będzie potrzebne ciemniejsze ujęcie. No i zaczynamy dzisiejsze, dzisiejsze treningi. Wymagamy minimum stu trzydziestu metrów. No, ciekawa skocznia. I proszę zobaczyć początek. sto pięćdziesiąt pięć i pół metra. Znaczy nie potrójne, sto trzydzieści pojedyncze, sto czterdzieści podwójne, sto pięćdziesiąt potrójne. sto pięćdziesiąt pięć będzie poczwórne, czyli tutaj mamy na początek poczwórne. Teraz, no warunki rozpieszczają, można powiedzieć. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt i pół, będzie zaliczenie podwójne, czyli mamy sześć zaliczeń tutaj w tym przypadku.
Teraz zobaczymy, co będzie dalej. sto czterdzieści siedem, ale wysokie noty, będzie półtora zaliczenia. Czyli mamy siedem i pół. A właściwie tam było dwa i pół zaliczenia, bo to było w dużej strukturze. Teraz pierwsza wpadka, która jest tutaj możliwa, jak się okazuje, prawda? sto siedem i pół metra raptem. Taki ewidentny antyrekord. Teraz będzie też problem chyba z tą odległością. Coś tutaj się zatrzyma. sto trzydzieści pięć i pół. No jest pojedyncze zaliczenie na szczęście. Mamy dziewięć i pół zaliczeń z piętnastu. Także nie jest łatwo. Teraz będzie chyba lepiej. sto czterdzieści pięć i pół, zaliczenie podwójne. Czyli mamy jedenaście i pół zaliczenia, trzy i pół do końca. Tak naprawdę brakuje jednego dobrego skoku, żeby, żeby było to zaliczenie końcowe. I zaliczenie końcowe za chwilę poznamy, bo ten skok będzie trafiony, chociaż nie tak cudownie jak które były wcześniej. sto czterdzieści pięć metrów. Mamy dwa i pół zaliczenia, zaliczenie końcowe to, to sto czterdzieści metrów. Tyle wymagamy w ostatniej próbie i chyba za pierwszym razem się uda zaliczyć ten wynik. Tak patrzę na trajektorię. No niestety nie. Byłoby dobrze, gdyby nie upadek. sto czterdzieści dziewięć metrów. To wynik. Niam. Niam, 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 skarbie. Czy było sto czterdzieści, sto trzydzieści osiem i pół. Trochę zabrakło. Najpierw zabrakło od <laughs> not sędziowskich, teraz zabrakło yy, odległości, teraz też zabraknie odległości, to będzie to odległość taka, widzimy, sto trzydzieści dziewięć i pół, ale to już było bliżej. Zaliczenia zabrakło pół metra, no ale noty były niskie, więc i tak tutaj pewnie byśmy nie wskurali tak jakbyśmy chcieli. To będzie trudna skocznia dla zawodników, bo będziemy bardzo rozbieżne wyniki. Teraz druga wtopa, sto trzynaście metrów. E, tak jak mówię, no trudna skocznia z względem technicznym. Tak, tutaj jeden błąd. Hmm, czasem jest nie, taki niezauważalny dość, generalnie. Jest zaliczenie końcowe. sto pięćdziesiąt sześć metrów. No i widzimy, jak się trafi, to ma się fajny skok nawet, prawda? Powyżej stu pięćdziesięciu metrów, ale jak się nie trafi, jak się popełni jakiś minimalny błąd, może mieć tylko sto czterdzieści i dlatego ta walka zapowiada się tak ciekawie, powiem szczerze. Teraz próba hat-tricka, jest hat-trick dubletowy, sto pięćdziesiąt siedem metrów. Pora na drugi etap treningu, czyli ujęcie F dwa. Teraz zobaczymy, czy lepszy, czy gorszy. Znaczy dla nas to wiecie. Zmniejszamy sobie dystans o pięć metrów oczywiście, względem kamery podstawowej. Początek sto czterdzieści metrów, brawo. Eee, to zliczenie podwójne.
Oj, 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 oj. No to się posypało. <laughs> Pierwsza wtopa z dopuszczalnych, pamiętajmy, dwunastu, bo to nie jest skocznia Pucharu Świata, tu mamy dwie wpadki więcej dopuszczalne. Minimum sto dwadzieścia pięć metrów wymagane, chyba się nie udało. Druga wtopa, dziewięćdziesiąt trzy metry, niestety. Z tej bocznej kamery trudniej wyczuć próg skoczni, co mnie nie dziwi. Teraz lepiej. Teraz lepiej, teraz wyższa trajektoria, no i gdzie doleciliśmy? No niestety sto siedemnaście i pół, trzecia wtopa z dwunastu dopuszczalnych. No ale mamy nadzieję, że za chwilę zapiemy się na tym obiekcie i będzie inaczej. Choć na razie na to nie ma co liczyć, proszę zobaczyć, mamy problem. dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. No ty siedemnaście, siedemnaście i pół nie jest dobrze. Taka jest prawda, nie jest dobrze niestety. Teraz, teraz znacznie, znacznie lepiej, wreszcie. sto czterdzieści dziewięć metrów zaliczenie potrójne. Nawet czterokrotne będzie, bo było blisko stu pięćdziesięciu metrów i ładne noty sędziowskie, czyli mamy poczwórne, czyli mamy pięć zaliczeń na koncie na ten moment. Teraz sto czterdzieści cztery i pół zaliczenie potrójne, dwa i pół właściwie, bo to nie były tak wysokie, dwa i pół, czyli mamy siedem zaliczeń łącznie z dwunastu. Teraz sto trzydzieści sześć, dobrze. Dobrze, bo to zaliczenie podwójne. Hmm, jeszcze jedno zaliczenie i będzie zaliczenie końcowe. Ale na razie mamy czwartą wpadkę. osiemdziesiąt osiem metrów. Dobrze, z bocznej kamery nie mamy zawodów, już chyba było. Bo tutaj byłby bardziej pewnie roller coaster. No teraz dobrze. sto pięćdziesiąt cztery metry, zaliczenie końcowe to sto trzydzieści cztery metry. Łatwe, dlatego że w tym ostatnim skoku było kapitalnie. sto pięćdziesiąt cztery metry, czyli po raz pierwszy z tej bocznej kamery przekroczyliśmy sto pięćdziesiąt metrów. No to zaliczenie końcowe będzie też łatwe. No i zaliczymy to spokojnie. sto cztery, sto pięćdziesiąt cztery metry ponownie. No i próba hat-tricka, czyli dwa skoki powyżej stu czterdziestu metrów, bądź jeden powyżej stu pięćdziesięciu. Z tej kamery no na razie sto czterdzieści dziewięć i pół. Odległość wystarczająca, no, no ale zabrakło telemarku, także jeszcze walczymy. Ach, no teraz sto czterdzieści dziewięć jest dobrze, jest pierwszy kroczek w kierunku hat-tricka. I drugi skok musi być też powyżej stu czterdziestu metrów. Może być nawet powyżej stu trzydziestu pięciu, jeśli będzie ładny stylowo.
Jak będzie? sto trzy, sto czterdzieści trzy, także na spokojnie. No i został ostatni etap treningu, proszę Państwa. dwunasta belka startowa, no i zobaczymy, jak nam pójdzie z tej najtrudniejszej kamery. Tutaj nie ma wpadek na szczęście liczonych, więc będzie i tak tutaj łatwiej. Chociaż początek <laughs> sugeruje, że będzie naprawdę problem. siedemdziesiąt dwa i pół metra, przy spóźnionym chyba by się z progu zresztą tutaj. Teraz już bez spóźnienia, no ale w zamian trochę za wcześnie. Także też nie idealnie, no i odległości będzie brakować. Ale sto dwadzieścia pięć metrów to pierwsze zaliczenie. Bo to zaliczenie jest od stu dwudziestu metrów. Także no tyle chociaż dobrze, że mamy te pierwsze zaliczenie, pierwsze koty za płoty. Teraz sobiutko. Teraz sobiutko osiemdziesiąt sześć, noty po siedemnaście i pół, minimalna nota powyżej zera. Ale to jest właśnie kwestia tego, że my z podstawy kamery sobie nie radzimy, a to dopiero z tych bocznych, które są jeszcze przecież bardziej skomplikowane dla nas. Teraz lepiej. sto czterdzieści siedem, zaliczenie potrójne. Nie będzie już potrójnego, bo za niskie noty. No ale jest potrójne. Mamy wobec tego cztery zaliczenia z dziesięciu. Teraz też będzie dobrze. Pod względem zaliczeń. Chyba podwójne. sto czterdzieści trzy. Nawet będzie potrójne, bo wysokie noty niewiele brakło do stu czterdziestu pięciu. Do, nie, dobrze, potrójne. Na czysto. Więcej nie będzie, no bo tutaj jednak no chcemy się motywować dalej. Teraz słabiej, ale sto dwadzieścia sześć też się trzymamy w grze. Jeszcze jeden dobry skok i będzie zaliczenie końcowe. No jest dobrze. sto czterdzieści sześć, zaliczenie końcowe to sto trzydzieści osiem metrów. To zaliczenie końcowe. Czyli musimy minimum przekroczyć sto trzydzieści osiem metrów. Chyba uda się za pierwszym razem, tak patrzę na trajektorię. Już mogę się mylić w tej drugiej fazie. sto trzydzieści, no właśnie. Jeszcze nie, ale bardzo wolny skok technicznie. Widzieliśmy trzy dwudziestki ocenił ten skok. Jedna dziewiętnastka, jedna dziewiętnaście i pół, także też nie byle jakie te noty. Zobaczymy, co będzie dalej się działo. Teraz chyba będzie po wszystkim. sto czterdzieści pięć, tak jest. Noty po osiemnaście i pół. Została próba hat-tricka, czyli dwa skoki powyżej stu czterdziestu metrów, bądź jeden powyżej stu pięćdziesięciu. Z tej kamery akurat wymagamy stu trzydziestu pięciu tylko, bo tu i tak się ciężko skacze. Jest dopuszczona jedna wpadka po drodze. No i początek, no to nie jest wpadka, bo zabrakło tylko pół metra, także walczymy dalej. Skoki muszą być powyżej stu trzydziestu metrów wszystkie. O, teraz lepiej. sto czterdzieści jeden i pół jest pierwszy zaliczony skok i teraz potrzeba jeszcze drugiego. I tak jak mówię, wystarczy powyżej stu trzydziestu pięciu, jeśli będzie ładny stylowo. Ale niestety jest wtopa. Także będzie trudniej, bo będzie większa presja. Będzie potrzebny bowiem skok już od razu sto czterdziestometrowy, nie sto trzydzieści pięć.
Więc już to w wpadku troszkę będzie trudniej zaliczyć ten etap. Ten hat-trick. No i jest druga wpadka. sto dwadzieścia cztery i pół, czyli zmniejszamy dystans do stu czterdziestu trzech metrów w tym momencie. E, teraz zobaczyliśmy, czyli zwiększamy dystans do stu czterdziestu pięciu. Walczymy o ten hat-trick. sto czterdzieści pięć metrów wymagane w tym momencie, ale chyba też się nie uda w tym skoku. Taka nie nastąpiła w najgorszym momencie. No właśnie, sto dwadzieścia cztery. Zwiększamy dystans do stu czterdziestu siedmiu metrów. sto czterdzieści siedem w tym skoku musi być. Albo minimum powyżej stu czterdziestu, żeby zmniejszyć wymogi. Ale niestety na razie no, unikamy zwiększenia limitu. Jest sto trzydzieści sześć i pół, czyli pozostajemy w grze. Jest nadal sto czterdzieści siedem metrów wymagane. Teraz chyba gorzej. sto trzydzieści i pół, czyli o jeden metr rośnie nam wymagana odległość. sto czterdzieści osiem. Żeby hat-trick mógł być zaliczony. sto czterdzieści osiem. Jest! Polecieliśmy najdalej. sto pięćdziesiąt dziewięć i pół. Niestety z upadkiem, ale zmniejszamy dystans sobie o dwa metry w zamian. sto czterdzieści sześć. Doceniamy tutaj naszą ambicję, nasze zaangażowanie. To był bardzo ładny skok, jeśli chodzi o wykorzystanie warunków. Teraz chyba się udało. sto czterdzieści sześć i pół. No brawo. Udało się tego hat-tricka zaliczyć. Została próba na zakończenie, w której postaramy się oczywiście pójść za ciosem. Udowodnić sobie tym samym, że hat-trick jest. Chociaż chyba się nie uda. No, z tej kamery niestety ten bardzo ciężko, ciężko skacze. sto dwadzieścia metrów. No. Czekamy, czekamy na ten, na ten końcowy skok. I się uda wtedy, za drugim razem na szczęście. Także tutaj już szybciej ten kryzys mija. Wow! No tutaj ryzykownie, ale sto pięćdziesiąt dziewięć metrów. No fajnie i to jest naj-, najlepszy skok, co ciekawe. Także kończymy to w ciekawym stylu. Zapowiada się ciekawa rywalizacja, bo nie wiadomo do końca, jaki to będzie poziom. Tutaj mieliśmy bardzo rozbieżne skoki, no i pewnie w konkursie będzie podobnie. Czy to kwalifikacji, czy to zawody. Proszę Państwa, zerkamy jeszcze na klasyfikację generalną, bo widzimy ją po raz ostatni. Jakub Wolny liderem tych mistrzostw, mimo że nie wykonał żadnego konkursu, ale miał dwa razy podium i rzadko yy, przegrywał w kwalifikacjach. Tak, można powiedzieć. Zanotował około dwanaście konkursów, w których wystąpił. Czyli wychodzi na to, że tylko w sześciu nie punktował.
Tak wynika ze statystyki. Dwie trzecie konkursów zaliczył. E, Jakub Wolny, Pies Paszka, Kamil Stoch. Taka czołowa trójka. Kamil będzie miał szansę powalczyć z Piesem Paszką o drugie miejsce. E, czwarty jest Seweryn Muminow, piąty <laughs> Ryoyu Kobayashi, ale miejsce Muminowa to największa sensacja na ten moment chyba na tych mistrzostwach. Piąty jest Ryoyu, szósty Luka Egloff ze Szwajcarii. No Szwajcarzy trzymają się mocno. Zwłaszcza jak widzimy Luka Egloff, bohater sezonu Pucharu Świata. Siódmy Klimek Murańka, ósmy Björn Einar Rumoren, dziewiąty Juri Tepeš, dziesiąty Konstantin Schmidt. Norwegowie troszkę porozbijani, ale, ale cały czas czwórka trzyma się blisko czołu, blisko najlepszych miejsc, bo ósmy Rumoren, dziesiąty, jedenasty Granerud, piętnasty Jakobsen, szesnasty Eriksen. To cały czas jest czwórka Norwegów, którzy mogą w każdej chwili tej, tej czołówki, ścisłej czołówki wrócić. I wtedy nie są tak duże, jak się wydaje. Ich lokaty nie oznaczają, że, że przegrali. Wręcz przeciwnie, póki są w najlepszej ćwiartce i to w jej tej lepszej połowie generalnie, tam gdzie jest większy ścisk punktowy, no to wciąż mają szansę, by tak naprawdę w jedne zawody powrócić tam, gdzie być powinni. Czyli w zdecydowanie ściślejszej czołówce. Tak to, proszę Państwa, wygląda na wstępie. Za chwilę dzisiejsze kwalifikacje.